No cóż, przyjechałam tutaj na ten kurs z wielką ciekawością. To jest raz. Ja już kiedyś robiłam kurs hipnozy, ale chciałam go powtórzyć. Swoje osobiste problemy oczywiście są, ale bardziej myślałam o tym, że może coś przybliżą moim problemom i moim zdaniem tak się stało. Najbardziej na kursie zaskoczyła mnie fachowość, profesjonalność tych, którzy prowadzili. Tego się nie spodziewałam. Naprawdę nie. To, co najbardziej mi się podobało, to jest otwartość wszystkich, którzy brali w tym udział. To jest niesamowite, jak to szybko poszło. Na pewno zawdzięczamy to osobom prowadzącym, ale ja uważam, że to było dobre. Wiedza, doświadczenie, które tutaj nabyłam, pozostają ze mną do końca życia na pewno. I myślę, że uda mi się kiedyś coś z tego przekazać dalej, czego bym sobie właściwie życzyła. Jestem zadowolona, że tu przyjechałam i polecam wszystkich. Wszystkim, <laughs> przepraszam.